Kochani, poczekamy sobie, kto tu wskoczy. Ja muszę okulary wyciągnąć. Jeszcze nikogo nie ma. Poczekamy. Poczekamy. Uuu. O, mamy jedną osobę na oczku. Dajcie znać, czy mnie słychać. Dajcie znać, czy mnie słychać dzisiaj. Teraz. Tu i teraz. O, jestem wdzięczna za like. Kochani, lajki, zwiększamy zasięgi, kasujmy bileciki. To jest kasowanie bilecików. W ten sposób możecie wesprzeć mój kanał. O, witam Krysię. Tak, cieszę się. To y, jak już mamy, mam małą widownię. Wow, samochód jedzie. Jestem w jednej z uliczek piotrkowskich od rynku, od, wychodzącej od rynku. Patrzcie, zapomniałam jej nazwy, ale to ja się wrócę i wam powiem. O, tam w dali, na samym końcu, mamy już rynek. Krysia Weber Max. Wiecie co, ja założę okulary, bo dawno mnie tu nie było. Krysia Weber, tak słychać, witam. Witam serdecznie. No widzicie, ja nawet na, to taki spontan, nawet na grupę nie wrzuciłam informacji, że będzie live, bo dziewczyny, które by mogłyby, wskoczyły. Czekajcie, ja tutaj patrzę sobie jeszcze. Mhm. To tak, powiem wam tak. Tutaj znalazłam taki cień, jak wyszłam na spacer. A sobie przejdziemy dalej, to wam pokażę, bo jest gorąco, jest straszne słońce. Nie straszne, no mocno grzeje. Tutaj, o widzicie, za mną są pozostałości więzienia. Tu było kiedyś więzienie. I tu jest, pokażę wam wieżę strażniczą. Z czym wam się kojarzy wieża strażnicza? Zaraz wam pokażę, tylko tu wyjdziemy na słońce, ale już nie będę się wy-, wychylać, bo będzie razić. O, widzicie tam wieżę strażniczą? Pozostałości mm, Pozostałości y, części bryła więzie, więzienia. Y, tutaj na Wroniej, w, w Piotrkowie, na Wroniej, nie wiem ile lat temu wybudowano najnowocześniejsze więzienie w Europie. Może już jest takie, które je przebiło. Słuchajcie, ja kiedyś robiłam taki live w temacie tego, że część starszych, którzy ukrywają pedofilię, może, spo, y, może spotkać taki los, tak? Jak y, sekta sceduje to indywidualnie na jednostkę. Także sobie wracamy z powrotem. Tam za mną jest ulica Wojska Polskiego. Tutaj też zobaczcie kamieniczki. I sobie przejdziemy. To jest tak zwane Stare Miasto. Elegancja, Francja może się schować. Tak pięknie dziś wygląda <laughs> nasza królowa. Miło mi. Słuchajcie, miło mi. Ja dzisiaj w stylu boho jestem. Zobaczcie. To jest taki kombinezon. Nie wiem, widać? Taki kombinezon. I gołe plecy. Słuchajcie. W sekcie to bym w takim tylko na basen poszła. To tak, tu mamy kamieniczkę, zobaczcie. Zobaczcie, można by było komuś powiedzieć, yy, czy naraić, że jesteś gdzieś na wypadzie, za granicą nawet. Zobaczcie, ładne widoki. O, tutaj. I zaraz, zaraz wam powiem, bo na pewno zauważyliście na miniaturce, że dzisiaj będzie live. Dzisiaj będzie Hubert, witamy, Weber, jak się bawiłaś na spotkaniu eksów. Więcej, to znaczy na, na balu przebierańców było super. Było super, bo mnie podeszwy od butów bolały, od, stu, od butów, tak, od ta, potańcówki. Także to zdjęcie, czy ten, to, to jest zdjęcie, co wrzuciłam, czy słuchajcie, czy robiłam rolkę, co mam nogi tak wyciągnięte, to rzeczywiście podeszwy stóp mnie bolały. Ale impreza była, no była, była impreza. Tylko i teraz tak, słuchajcie, ja wracam, bo więcej na temat y, Smardzewic i ogólnie tematu. Wiecie, y, wiecie co? Nie, nie podoba mi się, ja nie, nie toleruję takich tekstów u mnie na czacie. Dzień dobry, tak, witam. E, Rafał Szpila jest, jest, słuchajcie, ukryty na kanale. Niestety ja, ja nie będę tolerować takich tekstów. Aha, i wracając do tematu, słuchajcie, bo gościu mnie wybił trochę.
Ogólnie też będzie bardzo ciekawy, interesujący live. Ja już Wam o nim wspomnę, bo ja to już uzgodniłam z Dominikiem. Pamiętacie Dominika z, z wywiadu, wywiad z byłym, z synem byłego nadzorcy obwodu. Myślę, że, że kojarzycie Dominika. Może Dominik na całym live'ie nie będzie, ale będzie, on wskoczy pod koniec. Ja to określiłam, że będzie taką wisienką na torcie. Ten live, słuchajcie, mocny live będzie pierwszego sierpnia o godzinie wstępnie dwudziestej pierwszej. Ja już będę u siebie wtedy i mm, będzie bardzo ciekawy temat, kochani. Ja może troszeczkę zarzucę Wam takiego, wiecie, żebyście oczekiwali z niecierpliwością. Chodzi o, o to, to będzie temat w kontekście tego, bo nie chcę za dużo Wam powiedzieć. Słuchajcie, jak się ukaże już miniaturka, zapowiedź na YouTube, to już i opis, i zachęcam Was do zapoznania się z opisem tego live'u, który będzie pierwszego sierpnia. Chodzi o to, o, o taką kwestię, że są świadkowie Jehowy, którzy wychodzą z sekty, ale sekta, system kontroli i władzy nie wychodzi z nich. I będzie to naprawdę mocny live i chcę Wam wspomnieć, i niektórzy z Was, niektórzy z Was, jak są na Facebooku, czy śledzicie to, co zamieszczam na YouTube, w postach są dwie części baśni o dziewczynie światła. Więc na live'ie usłyszycie trzecią część. Czekajcie, bo ja... <laughs> Trzecią część. Usłyszycie trzecią część baśni. Odczytam y, y, wstępnie te dwie wcześniejsze i przy, jest w trakcie przygotowania trzecia część baśni o dziewczynie światła i będzie naprawdę bardzo ciekawy temat, słuchajcie, bo poprzez tą baśń wprowadzę Was w trans y, tematu, który będzie poruszony. I tak jak powiedziałam, na końcówkę to Dominik będzie wisienką na torcie i Dominik wskoczy, yy, wskoczy pod koniec live'u, kochani. Pod koniec live'u, nie, nie znam angielskiego, nie znam, ktoś tu yy, pisze po angielsku. Także zachęcam Was serdecznie i zapraszam na tego pierwszego sierpnia, ale dzisiaj o dwudziestej pierwszej będzie live, yy, będzie live związany z, yy, dotyczący prawnika Bramleya, pra, prawnika Świadków Jehowy.
Który ponosi konsekwencje swoich zachowań. Także bardzo ciekawy, w pół do jedenastej, bo wiecie, moja mamcia będzie już spała, ja już ją uprzedziłam. Jak ma pani na imię? Leon Kowalski. Pani z L-, nie wiem, jak uważasz, że z L G B T to mogę być. <laughs> Dla mnie to rybka. Jak mam na imię? Na głównej stronie kanału, kanału jest, są informacje na mój temat, a dla nie, nie nowych osób, które tu wskakują, widzów, mam na imię Bożena. Bożena, kanał związany z moim trzydziestoletnim pobytem w sekcie Świadków Jehowy. Obnażam to, co się tam dzieje, jak sytuacja wygląda od środka. Ze względu na to, że też znam strukturę od środka, jak funkcjonuje, obnażam to, co się dzieje również obecnie. Robert Pluta, Bożenka, tak, Boże, jestem Bożenka, tak, Bożena. No, a tutaj jakiś glonek, czy jestem z L G B T. Świadkowie mają swój Armagedon, normalnie cud się stał, dostają to, co posiali. I, i kochani, i teraz tak. Dobrze, już mamy, mamy kolejnego, słuchajcie, kolejnego gościa. Ktoś, jakiś nadarzyniak. Widzicie, jak, zobaczcie, jak mnie atakują. Zobaczcie, jak mnie atakują. Co robi kobieca energia z ludźmi. Zobaczcie, jak się boją kobiecej energii. Tematu się boją. Także ja się domyślam tylko, kto się kryje pod tymi nikami. I takie pierdolety za przeproszeniem piszę. Możecie sobie pisać, co chcecie. Ja czwarty rok, rok prowadzę kanał. Słuchajcie, ja się, ja się boję czegoś. Tutaj, o, tutaj są dziewczyny, które mnie znają. I, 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 i wiedzą, jaką ja mam reakcję. Świadko, tak, tutaj Dawid pisze, świadkowie Jehowy atakują dokładnie, słuchajcie. A, y, a ich znakiem rozpoznawczym jest miłość. Więc możecie się przekonać, jak wygląda miłość Świadków Jehowy. No. Tak, nie, ja się nie poddaję. Także, kochani, zapraszam was na dwudziestą drugą trzydzieści dzisiaj. Trochę pogadamy o Bromleju, jak go y, udupił sąd. Także wiecie, wypływa wszystko, wypływa cały, y, y, cały syf y, z bagna. Nie, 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 ja nie jestem Jehowa. <laughs> Ja nie jestem Jehowa. Ja jestem Bożena.
Mm. No, także wiecie co, mamy już jedenaście minut, dwanaście, będziemy powoli kończyć. O, zobaczcie, ja nie wiedziałam. Tutaj jesteśmy, tu jest parafia ewangelicko, patrzcie, augsburska, kancelaria parafialna. No, budynek kościelny. Sobie przejdziemy. Tutaj, wie-, wiecie, też ładnie przyozdobili tymi latarenkami. Tutaj w ogóle uliczki i rynek w Piotrkowie. Także polecam, jak będziecie w pobliżu, możecie przyjechać do mojego rodzinnego miasta i sobie je pozwiedzać, a jest, yy, no, jest co oglądać. Mój dziadek był szewcem i nie miał towarzystwa przy klepaniu butów, dlatego jak kociarze przychodzili, to ich wpuszczał, by mu się nie nudziło. Yy, Dawid Mann, a jak to się skończyło? A jak to się skończyło? Jak to się skończyło? Wiecie co, jakieś nowe oznaczenia się pojawiły na YouTube. Yy, nie czytałam o tym. Korony. Zobaczcie, korony, hashtag trzy. O co tu chodzi? Orientujecie się? Ja muszę sobie o tym poczytać, bo ja wcześniej tego nie robiłam. Tutaj ja człowiek, tak, yy, zauważyłam cię, yy, witam cieplutko. Yy, co, to ja chyba wam powiedziałam wszystko. Bym was poprowadziła jeszcze, ale tam jest dalej słońce. Zobaczcie, dalej sobie idziemy uliczką. Dostał od nich Biblię i w końcu odpuścili, bo dziadek jest katolikiem. Tak, to znaczy z nimi jest w ten sposób, tak, że oni do pewnego momentu próbują, później odpuszczają i być może y, później ktoś inny trafia i próbuje, tak? Próbuje omamić. Ale to, co ja zawsze powtarzam, y, że świadkowie Jehowy wydeptują nowe ścieżki neuronowe i one mogą, dlatego zachęcam do tego, żeby z nimi w ogóle nie rozmawiać. Ścieżki, nowe ścieżki neuronowe, one mogą odpalić w momencie, kiedy na przykład przeżyjecie jakąś traumę, przykre doświadczenia, tragedię życiową i wtedy mogą, mo, mogą odpalić te ścieżki, które wydeptali świadkowie. Tak to działa, słuchajcie, tak to funkcjonuje. Dlatego ludzie, którzy się wybudzają, yy, ciężko im, yy, wiecie, wydeptać nowe, tak? I dalej funkcjonują na starych. I ten live, który będzie pierwszego sierpnia, o którym już wam troszkę puszczam farby, też będzie dotyczył tego yy, podążania po starych ścieżkach neuronowych. No czasami one są dla niektórych osobników bardzo wygodne, ale o tym będzie więcej na live'ie.
Kto jak ak jest aktywny na czacie, to... Aha! A rozumiem. To znaczy ja tak przypuszczałam. Laura, witam Laurę, Dawid, sąsiadka miła, miała depresję, niestety ją wciągnęli, pomimo że cała rodzina jest katolikami, z, z którymi mieszka. Moja cała rodzina też jest katolicka, i, a ja zostałam świadkiem. No. Co prawda teściową miałam i wszyscy myśleli, że, że ona z mężem mnie wciągnęła, a ja wciągnęłam, kochani, męża. Ja wciągnęłam męża. Także tak to, tak to wygląda. O P S, witamy, tak. Witam cieplutko was wszystkich. Zobaczcie, mamy już ym, ponad piętnaście minut. Ja za trochę wracam do domu. Yy, dlatego, wiecie, stwierdziłam, że zrobię wam live'a, bo czasami yy, nawet jakbym zamieściła post, yy, czy odpaliła o dwudziestej drugiej trzydzieści dzisiejszego live'a, yy, to niektórym z was nie wskoczą powiadomienia. Dlatego takie, takie, taki króciutki live informacyjny dotyczący, jeszcze raz powtórzę, dzisiaj dla Nocnych Marków live o dwudziestej drugiej trzydzieści dotyczy informacji na temat prawnika Świadków Jehowy, który ponosi konsekwencje poprzez y, y, mówienie nieprawdy czy półprawdy. Tak, zachęcam, za, na, zachęcam, kochani, słuchajcie, lajki, zwiększamy zasięgi. Podchwytują to algorytmy YouTube. Zachęcam do pisania komentarzy również pod live'em, yy, ponieważ to też ma wpływ na algorytmy. Tam jest bodaj, nie pamiętam ile znaków yy, byłoby fajnie zamieścić, ale będę wdzięczna. Piszcie, możecie yy, klikać serduszka, słuchajcie, yy, kciuki. Jest to prawda, że w pewnym momencie Świadkowie Jehowy nakazują spisywać majątek na nich. Yy, tak, tak. To ja mogę odpowiedzieć na to pytanie jeszcze. Robią to wtedy, kiedy jest na przykład samotna kobieta, która jest w sekcie, czy mężczyzna, dzieci ma poza sektą i wtedy może być taki subtelny, powtarzam, subtelny nacisk, zachęta, aby wesprzeć dzieło głoszenia, dzieło królestwa, jak to oni mówią, i zapisać majątek, działkę, mieszkanie, cokolwiek, jakie majętności taka osoba ma, na sektę, kochani. Tak to tutaj odpowiedź do Dawida. Tak to, tak to niestety wygląda i takie sytuacje mają miejsce. Co prawda, wiecie, ze starszymi osobami wygląda to różnie, ale też napływają do mnie informacje, poczekajcie, bo tutaj trochę się głośno zrobiło, że niestety, ale To się dzieje. Czy działo za moich czasów jeszcze, tak? I prowadząc kanał też takie informacje do mnie napływają. A pani czym się zajmuje? <laughs> Życiem. Życie to moja pasja. Ja się zajmuję życiem. Ja się zajmuję pięknym życiem. I zachęcam wszystkich innych po wyjściu z sekty, czy byliście w sekcie, czy nie, zacznijcie żyć i być sobą. Nie dać, nie, nie dać się manipulować. Nawet nasi najbliżsi próbują to robić poprzez wywieranie jakiegoś nacisku. To mogą być rodzice, rodzeństwo, dziadkowie, a ty jak masz plan na siebie, to ty się go trzymaj, tak? Świetny temat, trzeba to poruszać. Yy, tak, tak. Także, kochani, sytuacja wygląda tak, a nie inaczej. Aha, i jeszcze wam wspomnę, bo ja się tu przemieszczam, słuchajcie, w cieniu, w tej jednej uliczce, bo jest gorąco. Zobaczcie, jak tam słońce bije. O. Yy. Patrzcie, umknęło mi to, co miałam powiedzieć. Umknęło mi to, co miałam powiedzieć. Umknęło mi to, co miałam powiedzieć. No. Słuchajcie, to chyba limit wyczerpałam. Limit wyczerpałam informacji. Widzimy się. Cześć, witam. Tu Hat... Natalia. Natalia, Krysia, Bożenka odpoczywa po ciężkiej pracy jako kobieta i matka. Żyje dla swoich pasji, to jest piękne, tak. Na obecną chwilę opiekuje się chorą mamą. No. Także tak to wygląda. <laughs> Oczywiście, Krysia tutaj po prostu, no. Fajnie, Krysia, fajnie. Yy, skomentowałaś, dałaś odpowiedź. A mama ile ma lat? osiemdziesiąt cztery w sierpniu skończy. Jest po, jakby to powiedzieć, była w stanie terminalnym. Yy, dwa razy uciekła śmierci. Po złamaniu, po operacji, yy, po operacji złamania biodra, po sepsie, po udarze. To są konsekwencje wszystkiego tego, co się działo, yy, co się działo w szpitalu. Słuchajcie, szpital w, w Piotrkowie nie cieszy się dobrą opinią. Nie wiem, jak sytuacja teraz wygląda. Hala, sta, Leon, a ty z K G B. <laughs> Tak, wywiad pracuje. Nie no, niektórzy z ciekawości, z ciekawości mm, się pytają, także ja to rozumiem. Silna kobieta, tak. Ale silnymi stajemy się, kiedy, y, jesteśmy w stanie pokonać y, traumy i przykre doświadczenia w naszym życiu. Ja też będę zajmował się z moją mamą, w sumie ona też zajmowała się mną, normalna rzecz. Tak, także moja mama w dobrym kierunku. O, Madzia, witam. Witam cię, Madzia. Witam cieplutko. To co, mamy dwadzieścia jeden minut. Słuchajcie, po długim czasie, naprawdę po długim czasie jest live. Kiedy był ostatni? Nie pamiętam. <laughs> Ja już zapomniałam. Także kochani, widzimy się dzisiaj yy, dla Nocnych Marków. Leon, proszę mi tutaj Bożenki nie podrywać, bo <laughs> będzie ban. <laughs> Widzicie, co się dzieje? Widzicie, co się dzieje, jak walczą o mnie. Jak za czasów średniowiecza, kochani. Jak za cza- czasów średniowiecza. Aha, i jeszcze chcę wam powiedzieć, że tutaj w Piotrkowie, yy, zresztą jak jesteście na Facebooku i, i część z was to widzi, yy, jestem w yy, takim, w dobrych relacjach z fundacją To jest to i trzydziestego, trzydziestego lipca tutaj w Piotrkowie będzie spacer z przyjaciółką, która, który on organizuje fundacja, w stronę parku. Tam będzie taki piknik, poczęstunek. Należy zabrać ze sobą jakiś kubeczek, coś do rozłożenia, jakiś kocyk. Wcześniej zdobiłyśmy kapelusze, ozdabiałyśmy kapelusze na warsztatach zdobienia kapeluszy. Oczywiście dziewczyny mnie, stałam się ambasadorką tych wydarzeń, wyobraźcie sobie. Taki naprawdę wielki zaszczyt mnie spotkał, bo ja, wiecie, ja się tego nie spodziewałam. W każdym bądź razie ja też motywuję kobiety do noszenia kapeluszy. O, tu jest mój, zobaczcie. Też wykonany własnoręcznie. Jak byłaś młoda, to pewnie ładna laseczka byłaś. Ja nie wiem, czy byłam. Ja byłam w sekcie, więc w sekcie laseczek nie ma. Bożenko, nic nie bój, rób swoje. Tak, dokładnie. Co pani sprzedaje? Nic nie sprzedaje. <laughs> Krysia, Bożenka, rycerza to nie szukaj, bo ma zakuty, wiesz co. <laughs> Nie, ja nie szukam. Kochani, nie, słuchajcie, jak kobieta będzie szukać? To ktoś ma cię znaleźć, tak? A nie ty będziesz się gdzieś tam, wiecie, po kątach szukać, tak? No. To co? Ciężko mi się z wami rozstać, ale wracać muszę do mamci. Muszę wracać do mamci. Powoli. Może kawałek z wami uliczką, tylko tam jest straszne słońce, mocne słońce silne. Bym z wami przeszła. No cóż, to co? Widzimy się o dwudziestej drugiej trzydzieści i pogadamy sobie o świadkowskim prawniku. Do zobaczenia to o dwudziestej, dwudziesta druga trzydzieści.
Yy, ja nie jestem w żadnej sekcie, ale mówię o sekcie Świadków Jehowy. Przekażę Krysia mamie, przekażę. Zenek się pyta, ile masz lat. Odpowiecie na czacie, ile ja mam lat? <laughs> Krysia, słuchajcie, odpowiedzcie Zenkowi, ile mam lat. Mam na imię Mateusz, bardzo mi miło, bardzo mi miło. Zenek pyta się, ile masz lat. Mam czwórkę dorosłych dzieci. Mam czwórkę dorosłych dzieci. O, witam Alinę, pięćdziesiąt, o, bardzo mi miło. Odmłodziłeś mnie dosyć, ale super, cieszę się. Nie wyglądam na tyle, ile mam. I patrzcie, i zobaczcie, i znowu, i znowu jakiś, jakiś ewenement. Także tutaj, jeśli macie jakieś zapędy, żeby jakieś bzdury pisać, to wiedzcie, że w mojej przestrzeni tego nie ma, bo po prostu was ukrywam na kanale. Także zrobiłam to chyba z trzecim osobnikiem. Zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, co się dzieje. <laughs> pięćdziesiąt pięć. Nie trafiłeś, nie trafiłeś. Nie trafiłeś. Jedyne, jedyne, co mogę wam powiedzieć, że na żywo, jak mnie ludzie widzą, to też nie, nie dają mi tyle, ile ja mam. Klejman, nie trafiłeś, Leon też nie trafiłeś, Zenek też nie trafiłeś, Risl, um, P R, wiek to tylko, dokładnie, właśnie. I P R to podsumował, wiek to tylko liczba. Więc chcecie wiedzieć, ile ja mam lat? Cały czas osiemnaście. I temat zakończony. siedemdziesiąt pięć lat. No może być. Masz siedemdziesiąt pięć? No, to co? To kończymy w takim razie. Czy pani bada... Nie wiem, o co tu chodzi. Tak, Madzia, Madzia tutaj mówi, że ja jestem wiecznie młoda, tak. Wszystkie złośliwe zboczki z Nadarzyna lądują w niebycie internetu. Dokładnie, dokładnie, tak jest. I, i, yy, i tutaj to tak jak u mnie, oczywiście Martin Jasnowski, Beauty Woman. Pozdrowienia dla mamy, Alinka, tak, przekażę, słuchajcie, przekażę. Chcę wam powiedzieć, że czy pani masuje brzuch? <laughs> Nie mam potrzeby. Nie mam potrzeby masować. No, chyba że ty chcesz pomasować. To co? Kończymy, kochani. Zobaczcie, jak jest wesoło na rynku tutaj. O, tam się lampeczki palą już. Takie lampeczki. Może przy dziennym świetle tego nie widać, ale ładnie to wygląda. Pójdę z bliska, podejdę, to wam pokażę i będziemy kończyć live. Czy jadła pani mięso z nutrii? Jadłam. Jadłam mięso z nutrii. Jadłam.
Nie wiedziałam, a później jadłam z premedytacją. Czy może mi pani pomasować? Yy, nie pisz takich rzeczy, bo cię ukryję na kanale. Aha, yy, w twoim rejonie jest tego pełno. No dokładnie, tak to wygląda. Zobaczcie, widać to? O, lampę, o teraz widzicie lampeczki tam na rynku. Lampeczki, o, migają, fajnie świecą. Trole się zleciały, dokładnie. Afol jest pani dobrym gilfem. Fiu, fiu. To co, kochani, kończymy. Kończymy, bo zobaczcie, zobaczcie, ja tu wyjdę teraz i zobaczcie, jakie jest słońce. Nie ma to tamto, nie byłabym w stanie prowadzić live'a. To co, widzimy się o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści na fotelu Królowej Matki, bo ja będę siedzieć na mamy fotelu. Nie wiem, co tutaj Mateusz Malinowski, słuchajcie, lubi masować, widzę, jakiś masażysta. Jak każda, tak, dokładnie, Alinka, tak, dokładnie. Mateusz Malinowski lubi masować, więc słuchajcie, wbijajcie na chatę do Mateusza, to was pomasuje. To w takim razie widzimy się o godzinie osiemnastej, przepraszam, dziś o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści. Do miłego zobaczenia, kochani. Lajki, będę wdzięczna za lajki, za subskrypcje, za udostępnianie linków do moich nagrań. I jeszcze raz powtórzę, dzisiejszy live dwudziesta druga trzydzieści dotyczący prawnika Światkowskiego, kłamcy. I na, o, y, zapowiadam już kolejny, który będzie pierwszego sierpnia o godzinie dwudziestej pierwszej. I to będzie bardzo mocny live. Ale na początku będzie trzecia część baśni czytana. Słuchajcie, żeby was wprowadzić w trans. To w takim razie wszystkiego dobrego wam życzę, cudownej zabawy na planecie Ziemia i cudownego czasu. I oczywiście, jak zwykle, szczęśliwego popołudnia, wieczoru, nocy albo poranka i do zobaczyska wieczorem, pa, albo w nocy.
Natan, zaczekaj na mnie, raz!
Pa! Ja muszę to wyłączyć.
Natan, bo auta jeżdżą, słyszysz, co ja mówię do ciebie?
Patrzcie, nie mogę wyłączyć. O, już. Pa!